Na pewno kiedykolwiek zastanawiało was, jak szybko traficie na cheatera w Counter-Strike'u. Bardzo dobrze wiecie i też wiem ja, że cheaterów w Counter-Strike'u jest bardzo, bardzo wielu. Dlatego w dzisiejszym filmie razem z wami sprawdzę, jak szybko trafię na cheatera w Counter-Strike'u, a jeżeli trafię, to ten film od razu się kończy. Zobaczymy, kiedy to się stanie, jak to się stanie, bo jeśli ma być szczery, nie mam zielonego pojęcia, ile mi to zajmie i czy w ogóle mi się to uda. Dlatego bez zbędnego przedłużania oglądajcie do końca. Pozdro! Moi drodzy wspaniali widzowie, bardzo, bardzo serdecznie chciałbym was zaprosić na stronę CSGO Skins. Słuchajcie, strona oferuje bardzo dużo opcji, takich jak Case Battle, Exchanger oraz darmowa daily skrzynka. Używając mojego kodu SWISTU, na start otrzymujesz 2 zł i 10 groszy oraz 10% bonusu przy doładowaniu. Dodatkowo, jeżeli wpłacisz z moim kodem przynajmniej 8,40, to jesteś w stanie wygrać skinów za ponad 9000 zł. Do zobaczenia na stronie, mordeczko. Pozdrawiam. Dobra widzowie, jesteśmy na moim drugim koncie Swistu Gwizdu. No, ciężko nie zauważyć, że jest to moje drugie konto. I co jest ważne, na tym koncie nie mam kupionego statusu Prime. Jest to bardzo ważne, bo dzięki temu na cheatera mogę trafić tak naprawdę właśnie w tym meczu. No zobaczmy, czy to się stanie. Zobaczmy, czy ten Prime w ogóle coś, cokolwiek zmienia, bo to jest ważne, czy cokolwiek się zmienia, czy też nie. Meczyk, jest meczyk i sprawdźmy, kurwa mać, czy będzie cheater. Ja pierdolę, jak trafię cheatera w pierwszym w ogóle meczu, to będzie hit. To będzie kurwa hit. Błagam, żeby nie było cheatera, żeby ten odcinek trwał więcej niż 15 sekund. Proszę, proszę. I co? Halo? O! Ty, chyba nie ma cheatera. Dobra, pierwszy mecz, nie ma cheatera. No, dużo z tego meczu nie zobaczycie i zaraz lecimy do następnego. Dobra widzowie, meczyk się skończył. W pierwszym meczu nie było cheatera, szybki winek, żeby naprawdę nie przedłużać. Spociłem się. I od razu leci następny mecz i życzę sobie, żeby ten cheater był. No, jeśli nie będzie tego cheatera przez na przykład 3-4 mecze, to naprawdę Counter-Strike zmierza w dobrą stronę. No co ja mogę powiedzieć, gram bez Prime'a, czyli ten cheater praktycznie powinien być od razu, a go nie było. Dobra, jazda, drugi meczyk, non-prime, skrzydłowy. I zobaczmy, co tu się wydarzy. Kurwa, zobaczmy. Overpass, overpass. Jezus, w sumie jaka jest szansa w ogóle, żeby ten cheater był? Na moje spora. Dobra, uwaga, test! Czy mamy cheatera? Czy też nie? Nie wiem, nikogo tu nie widzę. Nie, chyba nie ma. Are you cheating, my friend? Do you cheating? Are you cheater? Chyba nie ma. Nie wiem, no nie wiem generalnie, no. Zobaczmy, co tu się będzie działo, guys. Ale wydaje mi się na pierwszy strzał, że tego cheatera nie ma. Are you cheating? Are you cheater? O! Ale dostał głowę. Zobaczmy, czy oni będą wiedzieć, gdzie jestem. Nie. Co?
Nie, to chyba... Kurwa, nie wydaje mi się, żeby cheatowali. Nie, chyba nie. To, że dostałem taką głowę, to nie znaczy od razu, że cheatują. Man. Mimo że to jest, słuchajcie, mój smurf i tu są rangi bardzo, bardzo niskie. Jak nie jakieś mega silvery, także taki headshot troszkę mnie zdziwił. O, biegną. O kurwa. Dobra, ej, oni cheatują. Co to była za głowa? On totalnie wiedział, gdzie jestem. Patrzcie, tam się schował. Ej, dobra, co to są za konta w ogóle? On mi taką banię wysprzęglił. Trzeci level Steam, 10 znajomych. Jeszcze go sprawdźmy, jeszcze go sprawdźmy. To jest ważne, jeszcze go sprawdźmy. Bo nie jestem w 100% pewien. Zobaczmy, zobaczmy. Dobra, czy on mnie sprawdzi? Dobra, nie jest cheaterem. No to widzicie, drugi mecz, widzowie. Cheatera prawdopodobnie nie ma, tak mi się wydaje. No i co? Szukamy dalej, szukamy dalej. Jest ostatnia runda, tak? Nie znaleźliśmy cheatera w tym meczu. Mi się wydaje, że ja po prostu psuję zabawę innym graczom. Ja znowu robię statystyki 17-3, to są jakieś mega słabe rangi. I naprawdę nie wiem, ile tych meczy muszę zagrać, żeby tego cheatera złapać. Myślałem, że to będzie pierwszy mecz na non-prime, a tu jednak ogromne zaskoczenie. No, patrzcie, pierwszy. I jebaniec mnie zaskoczył. Dobra, GG widzowie, kolejny mecz wygrany. No i lecimy do meczu trzeciego. Zrobiłem znowu jakieś chore statystyki, no ale wiadomo, to są silvery, także nie ma co się dziwić. Zobaczymy, czy w tym meczu będzie cheater. No, wszyscy mówią, że tyle jest cheaterów, może na tym high elo jest ich więcej. Ja sprawdzam na non-prime. No zobaczmy. Dobra, lecimy. Non-prime, jeszcze raz i zobaczmy, czy teraz będzie cheater. Ulubiona mapa cheaterów, Nuke. No zobaczmy. Kurwa, powiem wam szczerze, trzeci mecz gram pod rząd tego skrzydłowego na te silvery, ja już mam dosyć. I co? Hello, are you cheater? You cheater?
No. No.
<laughs> Nie ma chyba.
I don't.
U mnie w teamie nie ma cheatera. Dobra, uwaga, mecz trzeci, trzeci skrzydłowy w tym filmie.
Are you cheater?
What?
Are you cheater?
Yes.
Okay.
Powiedziałem mu, że jestem cheaterem. Trochę go fuja zrobiłem. Zobaczmy, czy enemy ma cheatera. Chciałbym to sprawdzić. Ty, no chyba... O kurwa! Ale się wystraszyłem! Co to było? Dobra, trzeci skrzydłowy i kurwa mać. Nie ma cheatera. O, ja już nie wierzę po prostu w to. Kiedy kurwa trafię na cheatera, co mam jeszcze zrobić? A! A! Co to było? No i są jacyś pojebani.
Widzowie, kolejny mecz wygrany, już trzeci pod rząd. Znowu jakieś chore statystyki. Ja już mam po prostu dosyć. Dosyć, naprawdę dosyć. Ale gramy dalej, gramy dalej. Jazda na kolejny mecz. Kolejny mecz gramy. Już mam dość. Czwarty wingman. Czwarty wingman. Nie mogę trafić na cheatera. Ja pierdzielę. No myślałem, że to będzie jeden mecz i jest, a tu kurwa naprawdę się męczę. Co jest? Co jest grane? Dobra, ostatni mecz się poddaję. Ja już mam kurwa dosyć. No zobaczmy, czy tu będzie cheater. Proszę. Niech tu będzie cheater, błagam. Nie wiem, czy jest. Chyba nie ma. Chyba nie ma. Znowu to on na pewno nie jest cheaterem. Zobaczcie, on nie umie strzelać. Nie, to nie jest cheater. Nie, nie ma cheaterów. Nie ma. Valve, kurwa. Nie wiem, co zrobiło. Cheaterów, kurwa, na Wingmana nie ma.